Dzień dobry, jesteśmy w Parku Ruchu Drogowego, w miejscu, które według obecnej koncepcji ma być przeznaczone pod budowę szpitala. To, to jest teren, który został kiedyś wycięty pod akademiki, które nie powstały. I jak widzicie, przyroda sobie świetnie go zagospodarowała. Wyrosło, tutaj jest taka połać, nie wiem, pokrzyw, jeżyn, winobluszczu. Tam dalej mamy drzewa. Po prostu bogate przyrodniczo miejsce. Tu jest nawet taki most naturalny z roślin. I wmawia się mieszkańcom całego miasta, uprawiając jakąś dziwną propagandę, zaprzęgając różne autorytety naukowe, specjalistów, mówi się nam, że to specjaliści tak oceniają, że tutaj do wycinki jest dziewiętnaście sosen i jedna brzoza. A sami widzicie, jaki ten teren jest gęsto porośnięty. Tylko to jest taka sprytna księgowość, bo te wszystkie młodsze drzewa, które tutaj stanowią taką fajną gęstwinę, nie są, nie są uznawane za godne uwagi. Dlatego się wmawia wszystkim, że przeciwnicy wycinki w tym miejscu, stawiania tutaj czegokolwiek, po prostu walczą o te sosenki, tak, o, które są w naszej okolicy drzewami przemysłowymi. Mamy tutaj taką fajną ścieżkę, która po budowie tego szpitala będzie prowadziła już nie wzdłuż zieleni, tylko wzdłuż murów albo płotu. Poruszać się tutaj mogą ludzie na wózkach, co stanowi dodatkową wartość tego parku, bo on jest taki naturalny i daje możliwość łatwego kontaktu z bujną naturą. Tutaj jest, widzicie, jaka gęstwina. I to są według specjalistów bezwartościowe samosiejki, które według innych specjalistów, bo się nasłuchałem wielu wypowiedzi naukowców związanych, zajmujących się naturą, no to samosiejki są najbardziej wartościowymi drzewami. Ale jeśli chodzi o argumentację, to zawsze jest tak. Jeżeli chcecie, chce się coś wyciąć, to drzewa to są albo samosiejki, czyli bezwartościowe, bo same wyrosły, nikt nie, nie wyłożył jakichś nakładów, żeby je posadzić, albo drzewa, które zostały nasadzone specjalnie, więc drzewa przemysłowe, które też zostały nasadzone do wycinki. Więc uprawiając taką narrację, wszystkie drzewa Można wyciąć. Tak można dowolnie żonglować tą, tą narracją. Zobaczcie, tu jest druga ścieżka, którą można spacerować. I poza tymi ścieżkami to już nie ma praktycznie miejsc do spaceru, bo tu jest jedna gęstwina. I nie mówię, że tu powinna być jakaś ścieżka, bo to właśnie gęstwina stanowi o wartości tego parku. I ta właśnie gęstwina, gdzie nie ma drzew, bo się w ogóle to, w ogóle orędownicy budowy tutaj czegokolwiek zupełnie to pomijają, że tutaj jest ta gęstwina, dla nich to są bezwartościowe krzaki, a to jest właśnie coś, co ten naturalny park odróżnia od innych parków, chociażby Parku Tysiąclecia, który jest klepiskiem. No i około tysiąca mieszkańców tutaj okolicznych sprzeciwia się zabudowie tego terenu. Robi się z nich przeciwników terapii dzieci. I teraz można przywołać hasło prezydenta Pabierowskiego, który na, w kampanii wyborczej mówił o mieście wysłuchanym. To, to teraz widzimy, jak się słucha, słucha miasta. Że miasta się słucha, ale później się wytacza ciężkie działa specjalistów i innej maści i nawet profesorów, którzy wmawiają mieszkańcom, że nie mają racji i powinni się poświęcić dla wyższego celu. Bo urzędnicy akurat sobie tutaj wymyślili, żeby, żeby coś budować. Tak w miejscu, które było kiedyś parkiem ruchu drogowego, czyli miejscem dla mieszkańców, i nagle się okazuje, że ten teren ktoś przekształcił na teren, który można zabudować. No i mają tutaj, yy, mają tutaj teraz gotową narrację, że przecież powinien tutaj powstać yy, najlepiej budynek, który służy dzieciom. Dochodzi do tego yy, stanowisko radnych, głównie Koalicji Obywatelskiej. Radni powinni stać po stronie mieszkańców, murem, a nie wspierać osoby z zewnątrz, które chcą coś robić w mieście wbrew mieszkańcom. Pamiętajcie, to nie jest pierwsze miejsce, które ma być wycięte wbrew mieszkańcom i na pewno nie ostatnie. Mieszkańcy tutaj przedstawieni są jako wąska grupka krzykaczy i w każdej części miasta będzie taka sama narracja, że ulubiony teren, który ma być przeznaczony pod coś innego, jest po prostu broniony przez małą grupkę i dla całej reszty miasta będzie przedstawiony, będą przedstawiani jako krzykacze, którzy działają wbrew ogólnemu dobru. I tak to się dzieje w tym przypadku. Dziękuję za uwagę.